Jak oceniasz mecz nad Wiślanem i jak nastroje przed Siarką?
Co do Nadwiślana, to wypada powtórzyć tutaj trenera i Tomka. Większą część spotkania byliśmy zespołem no na pewno lepszym. Utrzymywaliśmy się przy piłce. Zespół gospodarzy bronił się praktycznie całym zespołem. No, było nam bardzo ciężko przedostać się w pole karne ich. No, po raz kolejny zadecydował błąd nasz, rzut karny, czy słuszny, czy nie, to już sprawa drugorzędna. I musimy pracować nad tym elementem gry, bo wyjazdy są naszą chyba bolączką. Nie potrafimy ustabilizować tej formy. U siebie potrafimy grać dobrze, a na wyjazdach jest problem i będziemy na pewno nad tym pracować.
Siarka Tarnobrzeg w piątek, mecz szczególny.
No tak, dla całego tutaj środowiska mieleckiego jest to bardzo ważny mecz. Siarka jest mocnym zespołem, ma w składzie dobrych zawodników, doświadczonych, lecz my też mamy swoją wartość. Na pewno będzie dużo walki, jak to w takich derbowych spotkaniach, ale jesteśmy dobrej myśli. No, tabela pokazuje, że z tymi drużynami teoretycznie lepszymi gra się nam łatwiej. Gramy u siebie, liczymy na doping kibiców od pierwszej do ostatniej minuty, bez względu na to, jak się ten los, jak się ten sytuacja na meczu będzie toczyła. I uważam, że jeżeli będziemy utrzymywać się przy piłce przez większą część spotkania, jeżeli będziemy grać to, co najlepiej potrafimy, czyli szybko operować piłką do skrzydła, to ten mecz wygramy i osiągniemy ten cel, jakim są właśnie te 3 punkty.